Gość Radia Łódź. Zaprasza Dorota Matyjasik.
Dzień dobry, naszym gościem jest burmistrz Aleksandrowa Łódzkiego Jacek Lipiński. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Panie burmistrzu, te przygotowania y, przedświąteczne, widzę, troszkę odbiły się na pana zdrowiu.
No tak, delikatnie mówiąc, to zawsze po Wigilii miejskiej, gdzie jest prawie pięćset osób w tym roku, składamy sobie życzenia i no, nie ma zimy, tylko ma, jest taka sytuacja, wiadomo, epidemiologiczna, że tak to wygląda, w związku z tym, ale ja się bardzo szybko reaktywuję, także, także rzeczywiście tam drobne infekcje.
Czy sam osobiście pan zanosi paczki seniorom?
Hmm. Tak. Mm. Tak, ta akcja już działa prawie, prawie dekadę. Ósma czy dziewiąta edycja Paczki dla seniora. To jest zawsze najpierw aktywizujemy organizację, aktywizujemy mieszkańców, bo te paczki ma to charakter charytatywny. Także zbieramy w tym momencie bardzo, myślę, że, że w tym roku to rzeczywiście dużo osób była zaangażowana.
Tam wręcz takie pospolite ruszenie chyba jest w Aleksandrowie.
Tak, to jest też tak, że w Aleksandrowie funkcjonuje Aleksandrowskie Forum Społeczne, które jest rodzajem stowarzyszenia, gdzie biorą udział w nim zarówno samorządowcy, jak i mieszkańcy. I myślę, że to aktywizuje różne formy działalności charytatywnej. I Paczka dla seniora jest rzeczywiście taką emanacją tego. My najpierw oczywiście te paczki są organizowane, a później samorządowcy głównie, w tym oczywiście ja, idziemy do seniorów, jesteśmy Mikołajami. Jest to bardzo dobrze odbierane, rzeczywiście z taką niesamowitą wrażliwością. Bardzo często jest to wzruszające, ponieważ ci ludzie często e, chyba mniej potrzebują tych paczek, a często zainteresowania, żeby usiąść z nimi, porozmawiać, napić się herbaty, pokazać, że są, bo to najczęściej są osoby samotne. E, Między innymi właśnie dla tym osobom jest dedykowana wyjątkowa wigilia, którą miejska, którą organizujemy, gdzie większość to są osoby samotne, starsze, dla których często,
Ale macie jakieś kryteria, czy każdy, kto potrzebuje, po prostu może przyjść?
to znaczy, to znaczy tak, to jest, to jest mniej więcej tak, że połowa osób jest desygnowana przez Ośrodek Pomocy Społecznej. Czy mamy już mniej więcej wiedzę o osobach, które są samotne, które potrzebują takiej wigilii, ale też w tym roku bardzo się otworzyliśmy, że ponad połowa to były osoby, które same mogły się zgłosić do, do nas i e, otrzymać takie zaproszenie na, na Wigilię. W związku z tym jest to forma integracji zarówno organizacji pomocowych, jak i przede wszystkim mieszkańców, którzy, którzy taką Wigilię...
Temu też służą te darmowe kalendarze dla mieszkańców Aleksandrowa.
Tak, dokładnie tak. To są ka- kalendarze, które też mają promować działalność. Bardzo często to są kalendarze czy prozwierzęce, czy kalendarze promujące określone formy działalności samorządowej czy pomocowej. Zawsze co roku dedykowany jest innym, innej formy działalności. I tak, te kalendarze to też jest pewna tradycja. Zawsze inicjujemy na Wigilii Miejskiej, a później, a później mieszkańcy mogą przychodzić do, do Wydziału Promocji i sobie po prostu zaopatrzyć się w taki kalendarz.
Panie burmistrzu, jak się buduje wspólnotę w tym naszym tak bardzo podzielonym społeczeństwie, zwłaszcza przez te ostatnie osiem lat?
Tak, to rzeczywiście był, to był bardzo trudny okres.
Już przedostatnie można powiedzieć.
Ja oczywiście ktoś może powiedzieć, że miałem trochę czasu, ponieważ jestem dwadzieścia dwa lata. Moja drużyna jakby realizuje zadania dla mieszkańców i, i pełni tą zaszczytną funkcję. Ale oczywiście najważniejsza jest, jest forma integracji. Jak ja pamiętam, dwadzieścia lat temu organizacji, które działały, na, działały w Aleksandrowie, było może piętnaście, może dwadzieścia, a teraz jest sto. I to, a osiemdziesiąt z tych organizacji to są organizacje, które współpracują z samorządem aleksandrowskim. W związku z tym myślę, że nastawiliśmy się przede wszystkim na formę współpracy ponad pewnymi podziałami politycznymi. Oczywiście te, te, te podziały polityczne istnieją. Ja mam świadomość tego, że, że, że rząd Prawa i Sprawiedliwości tak naprawdę na polaryzacji em, tworzył e, jakby swoją jakby mniej więcej koncepcję, koncepcję rządów i ta polaryzacja, e, to znaczy tak, no ja powiem szczerze, że, <laughs> że myślę, że, że to, że pełnię tą funkcję dwadzieścia dwa lata, pokazuje, że w samorządzie aleksandrowskim, mimo że nie ma co ukrywać, bo przecież to byłoby hipokryzja, żebym nie powiedział, że, że moi radni, moja drużyna w dużej mierze jest związana z, z Platformą Obywatelską, z koalicją, ale są wśród nich szefowie też organizacji różnych pozarządowych.
Ale co, wy nie daliście się podzielić?
To jest niesamowite, dlatego ja startuję z komitetu mojej osoby i w związku z tym mam taką szeroką jakby paletę i te podziały w Aleksandrowie, ja mam wrażenie, że one
Czyli wśród współpracowników ma pan też yy, wielbicieli czy fanów Prawa i Sprawiedliwości?
dokładnie tak.
Też działają?
W, wśród współpracowników nie. To znaczy, znaczy umówmy się, że Prawo i Sprawiedliwość nie daje możliwości współpracy, to rzeczywiście, to od razu powiem, ale część społeczeństwa w Aleksandrowie Łódzkim, jeżeli traktuje, to jest może dużo powiedziane i takie mocne słowo, ale myślę, że w Aleksandrowie to ma swoje znaczenie, wspólnotowość. I dlatego też na Prawo i Sprawiedliwość, ja to zawsze mówię, sobie żartuję, że w Aleksandrowie głosuję, głosują na zasadzie pewnego błędu statystycznego, ale w rzeczywistości jest tak, że to poparcie dla, dla PiSu, biorąc pod uwagę miasto około czterdziestotysięczne, jest niewspółmierne, bo my, my, poparcie dla PiSu jest, jest myślę, że mniejsze niż w dużych metropoliach. Wiemy dobrze, że PiS to przede wszystkim małe miasta, to Polska powiatowa. W przypadku Aleksandrowa jest inaczej. Wystarczy sobie spojrzeć nawet na tereny wiejskie, gdzie w niektórych miejscach PiS otrzymuje kilkanaście procent.
W Aleksandrowie jest jeszcze jedna bardzo wyjątkowa sprawa, to zaopiekowanie psów i kotów. Niedawny, najnowszy raport Najwyższej Izby Kontroli, który sprawdził, jak wygląda sytuacja w siedmiu województwach. I wynika z tego raportu, że rosną wydatki gmin na bezdomne zwierzęta, rosną i to niekiedy dwukrotnie, a problem bezdomności psów nie tylko nie został rozwiązany, ale nawet się jeszcze wzmógł. Jak to możliwe, że w Aleksandrowie nie ma bezdomnych psów, bo z tego się szczycicie się tym w każdym razie, prawda?
Tak. Znaczy nie tylko się tym szczycimy, ale przede wszystkim mamy powody do tego, żeby, żeby traktować to, co dzieje się w Aleksandrowie, jeżeli chodzi o politykę prozwierzęcą, w kategoriach modelowych. Rzeczywiście od, od około dziesięciu lat wprowadziliśmy unikalne formy zapobiegania bezdomności. Ja nie mówię, że, że zaczęliśmy również od nas, bo był taki sztandarowy program tego, żeby adoptować zwłaszcza najstarsze zwierzęta, psy i koty do, do gminy, do jednostek organizacyjnych. Sami to robiliśmy. No powiem tak, około dwustu zwierząt zostało zaadoptowanych przez samorządy, przez samorząd, głównie moich urzędników, moich radnych. E, także to jest w ogóle niesamowicie budujące, ale przede wszystkim, e, no myślę, ktoś sobie żartuje, że, że w C V, żeby, że w tym momencie w warunkach naboru trzeba adoptować jakieś, jakieś zwierzę.
A może chcą się tak panu przypodobać po prostu?
To oczywiście ja mówię w kategoriach żartu, ale rzeczywiście tak jest. Natomiast najważniejsze są, jest cała profilaktyka. My przed wprowadzeniem tych, tych, tej formuły mieliśmy też wydatki rzędu pół miliona na e, rzeczywiście głównie hotelowanie zwierząt. W momencie, kiedy dziesięć lat temu wprowadziliśmy ten unikalny e, projekt, czyli przede wszystkim profilaktyka, przede wszystkim czipowanie, sterylizacja, kastracja, szczepienia, ale przede wszystkim dobrostan zwierząt, e, to okazało się, że nie mamy od wielu lat bezdomnych, bezdomnych psów e, i kotów i wydatki się zmniejszyły.
A okno życia dla szczeniąt, panie burmistrzu, co to jest?
Tak, okno życia, okno życia, objęliśmy oknem życia już prawie trzysta zwierząt. To jest też od kilku lat to, to funkcjonuje. Myślę, że świetnie się sprawdza. Ja też chcę powiedzieć, że bardzo ważną rzeczą są interwencje. Nowa ustawa o ochronie zwierząt, tu pan senator Krzysztof Kwiatkowski, który jest takim naszym orędownikiem, wcześniej zresztą prezes Najwyższej Izby Kontroli, który wprowadza nową, nową ustawę o ochronie zwierząt, głównie wzoruje się, i o tym mówi, na rozwiązaniach aleksandrowskich, ponieważ tak, mamy od kilku lat już uchwałą wprowadzone obowiązkowe czipowanie. Mamy zakaz łańcuchów. Mamy, i to też ma być wprowadzone do nowej ustawy. Można to robić lokalnie, ale nikt tego nie robi. Mamy oczywiście temat interwencji, ponieważ mało kto wie, że samorząd, może mi jest prościej, bo z wykształcenia jestem prawnikiem, prokuratorem, można odbierać zwierzęta i można wnioskować, składać zawiadomienia o znęcaniu się nad, nad zwierzętami.
I odbiera zwierzęta samorząd w tym wypadku.
Tak, my odbieramy, w tym roku odebraliśmy siedemdziesiąt pięć zwierząt, skierowaliśmy dziesięć wniosków do prokuratury. Mogę się poszczycić, że mamy już wyroki karne z bezwzględną karą pozbawienia wolności. Pamiętajmy, że, że ustawa mówi o tym, że znęcanie się ze szczególnym okrucieństwem, a trzymanie kogoś be, psa bez wody na bardzo krótkim łańcuchu należy tak traktować, tak to traktujemy, jest zagrożone karą do pięciu lat pozbawienia wolności. Tylko mało się o tym mówi, mało się robi, że to jest konkretne jakby działanie, które może zainicjować samorząd. My tak robimy i oczywiście często też we współpracy z organizacjami prozwierzęcymi, bo to jest bardzo ważne.
I na końcu okazuje się, że tych wydatków jednak jest mniej.
Zdecydowanie, a wszystko, a, ale te wydatki u nas są tylko i wyłącznie dedykowane tym programom profilaktycznym, bo my praktycznie w schroniskach nie mamy, nie mamy zwierząt. Jeżeli się pojawi jakieś, to, to pamiętajmy też o promocji. My, samorządowcy również, moi współpracownicy, ja sam, e, mamy programy i przede wszystkim uczestniczymy tutaj na naszym Facebooku z bardzo często promocją tutaj zapobiegania bezdomności, mamy sesje zdjęciowe.
Musimy powolutku kończyć, panie burmistrzu. Zdanie proszę dokończyć.
Tak, tak, tak. Oczywiście no, tego jest, tego jest, tego jest bardzo wiele. Oczywiście te, teraz zdominowaliśmy tą rozmowę tematem, tematem opieki nad, nad zwierzętami, ale rzeczywiście jest to program taki wyjątkowo unikalny, który, który u nas, u nas funkcjonuje i myślę, że rzeczywiście kilka lat temu otrzymaliśmy nagrodę chyba Dzień Dobry T V N-u za, za, za ten, za ten program, także jest to rzeczywiście coś szczególnego.
Jacek Lipiński, burmistrz Aleksandrowa Łódzkiego. Pozdrawiamy Aleksandrów Łódzki.
Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.